Siemaneczko, witamy w nowym odcinku V8 Customs na naszym warsztacie. Wracamy do tematu M6 z silnikiem S85B50 V10, ta, która stoi u nas już no za długo, długo czasu, ale trochę czekaliśmy też na tulejowanie tych bloków i mamy w tym momencie e, zatulejowany blok.
Za długo.
Wszystkie 10 tulei było wstawionych. E, Nie było łatwo, to nie jest łatwe zadanie akurat tulejować taki blok. No i przystąpiliśmy do działania. Przy tym silniku to Roman w sumie więcej działa, więc co on może więcej powiedzieć? Ja to się nie dotykam akurat tego w ogóle. Ja to tam mam tam, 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 tam moje, mojego Mercedesa kochanego mam.
No.
Ja, ja z moim Mercedesem będę teraz. Roman opowie, a ja sobie dalej będę tam rozbierał, działał.
Yy, no, więc generalnie tak. Yy, nowe tuleje są postawiane, tak jak już Michał nadmienił. Yy, mam już paneweczki, cały układ tłokowo-korbowy skręcony. Nie było to, <laughs> nie jest to miłe, przyjemne, bo tu yy, samo przykręcenie pół bloku to jest wczoraj liczyłem około 40 śrub. Fajnie jest. No. Yy, I teraz z każdą osobnym momentem, bo to żadna nie idzie takim samym momentem, także było, było fajnie. Natomiast e, fajna procedura jest na przykład na skręcanie y, panewek y, korbowych. Radzę dosięgnąć informacji, żeby nie skręcać tego na pałę, bo to nie można na pałę skręcić. Fajna procedura jest.
A w internecie się nie znajdzie informacji.
Nie ma w necie, nie ma. A to jest po to, żeby skompensować rozciąganie się śrub. Ha! Bo z Patrykiem dzisiaj do tego doszliśmy. Ta procedura. Yy, No mamy tak, yy, zaraz będziemy zakładali głowicę. Jedną, drugą. Yy, Wpinanie rozrządu, stawianie wanosów. I heja. Wchodzimy do samochodu i jeździmy dalej, nie? Docieranko, odpalanko i tak to wygląda. No trudności parę może jeszcze spotkać nas.
No taki... Co?
Trudności parę jeszcze będzie można, mogło nas spotkać, tak?
Proces tulejowania też nie był taki łatwy, nie? Jeżeli chodzi o ten silnik, tą jednostkę.
Nie, bo tutaj jest y, za, za mało miejsca między, między tulejami. Dobra.
Ja tylko, ja tylko zdradzę, że tak, tak wbrew pozorom temu co widać, to, to tam jeszcze jest towar między tymi tulejami, po prostu to jest kołnierz yy, w tym momencie, to jest na podwójnym kołnierzu i to tutaj widzicie, tak długość to to jest kołnierz, to nie jest tak, że one te tuleje się stykają ściankami, bo nie ma takiej możliwości, żeby tak wstawić, tak zostawić tak tuleje.
Się stykają, czy też nie ma miejsca.
To jest po prostu robione na takim fajnym patencie, podwójnym kołnierzu, po prostu, żeby te tuleje z czasem się nie puszczały, bo są takie przypadki znane yy, i wśród innych firm, gdzie powstawiali te tuleje, a tuleje potem po, potrafiły poosiadać.
Siadły.
No i pizda.
Dobra, no to
Wkładamy dalej
Podamy dalej.
składamy go dalej.
i będziemy pokazywać dalej.
I aktualizacje będą.
Będą dalsze aktualizacje.
Dobra, mamy w sumie szybką <laughs> aktualizację, bo mieliśmy na stojaku, a teraz już jest w aucie.
No tak szybko wylądował w aucie, że nie zdążyliśmy. Ja, ja tak jak wcześniej, ja mam inne rzeczy do zrobienia, więc ja przekażę Romanowi pałeczkę, ona więcej o tym opowie.
Y,
Znaczy wcześniej wrzucaliśmy, tak, jak wyglądał silnik.
Tak.
Na przebitkach możemy wrzucić.
Niestety y, wy- wystąpił.
Odpalił i...
Tak, no nie przeszedł procedury y, uruchomienia wanosów, odpowietrzenia i uruchomienia wanosów, także y, niestety problematyczny był tutaj zawór jeden na y, rzędzie, rząd pierwszy, wałek wydechowy.
Tak.
Y, stanowi problem, no niestety musimy wszystkie cztery zawory wy- wymienić. Nie przeszło procesu.
Żeby uniknąć przyszłości. Nie?
Tak, y, dlatego lepiej wymienić wszystkie cztery.
Wszystkie procedury zostały, przeszły wszystkie procedury.
Tak, skrzynia ładnie ruszyła, sprzęgło ładnie ruszyło, y, auto o własnych siłach tu wjechało. <laughs> Y, No, trzeba było zamontować przód, znaczy no, przód, chłodnica, była, chłodnice były założone, bo to do poprzedników.
Pierwszy olej zlany mamy.
Tak.
Tak już jest po pierwszej wymianie oleju. O, o, tutaj każda śrubka ocynkowana i kadmowana nawet jest. Każda śrubka była, nawet były śrubki
Tak.
Wszystko było, wszystko.
wewnątrz, były niektóre tak.
Wszystko, wszystko.
Tak, te wewnętrzne też były niektóre.
Ocynk to jest jedno, ale kadmowanie jest jeszcze bardziej, że tak powiem, trwałe. To jest, y, że tak powiem, nieśmiertelne. Kadmowanie śrub, bardzo ciężko dostępna procedura, jeżeli chodzi o e, regenerację śrub. W sensie kadmowanie to nie każda cynkownia to robi, no nie? Mało w sumie, która.
Nie, nie tak.
Z tego co patrzyłem, to w Kaliszu tylko znalazłem tą jedną firmę, która zajmuje się
Tak?
No u nas generalnie to wszystko jest y, w pakiecie, że tak powiem, nie?
tym.
To jest z automatu.
Ja ustawienie rozrządu też nie było wcale takie proste i oczywiste według, że tak powiem, tego co serwis wysyła.
Instrukcji serwisowych.
No bo wiadomo, że są te instrukcje serwisowej też był mały problem, żeby to...
Tak. Był problem z wanosami w złotach. Ale się udało.
No ale wszystko do ogarnięcia.
Ładnie wyszło. E, No niestety no te zawory się okazały, tego nikt nie jest w stanie przewidzieć, nie? To jest...
E, tutaj panewki poszły z firmy
A, tak.
Zacela.
ACL i to są te wersje racing, no nie?
Tak,
Tak, te, te
Czyli te, te
wzmacniane.
wzmacniane.
wzmacniane. Bo ktoś się pytał, czy da radę coś zrobić z tym silnikiem, żeby nie trzeba byłoby wymieniać panewek razem z olejem, no nie?
No nie no, co drugą wymianę oleju.
Nie no, ogólnie tutaj w sumie poszło w chuj nowych rzeczy do tego silnika.
No.
Wszystko, co nosiło ślady zużycia i tak dalej, to poszło nowe, no, wyłącznie z tym, że sprzęgło. Ale sprzęgło też nie było kupowane, e, też było sprowadzane skądś chyba, no nie?
Tak, to klient akurat nas.
Tak, klient sprowadzał sobie z Niemiec.
No, bo tutaj jest ta fajna skrzynia SMG, która Nie lubię tej skrzyni. Ja nie, znaczy no to nie jest po prostu skrzynia, która współpracuje z użytkownikiem, jakby to powiedzieć.
Nie. Ona działa bardzo dobrze.
Znaczy ona jest...
Pod warunkiem, że na kierownicy wciśniesz guzik M. I jedziesz przy końcówce obrotów. Wtedy działa dobrze.
No.
No, Trzeba się przyzwyczaić, bo ona tak specyficznie dość e,
Eee,
Tak.
reaguje, nie?
Wiele ludzi chciało zobaczyć ogólnie, jak składamy ten silnik, ale umówmy się, ja nie chcę pokazywać tego, tej naszej roboty, tego jak Roman składa. Zawsze jest ktoś mądrzejszy, zawsze ktoś coś wie lepiej i tak dalej. Ja na pewno, że tak powiem, nie będę wstawiał na kanał żadnych filmów z roboty, z tego jak to jest składane, jak to jest robione. Nie ma takiej opcji. Kiedyś coś gdzieś parę razy pokazałem na TikToku, od razu jakiś, jakiś głupi idiota, jeden drugi, trzeci się odezwał, że on to robi inaczej, bo to powinno się tak, więc no niestety jedyne co wam możemy pokazać, to możemy wam pokazać gotowe, że tak powiem, e, poskładane silniki. Eee, I co nieco opowiedzieć.
To jest w ten sposób.
Tak, te...
Ilu mechaników, tyle opcji w składaniu,
E...
Dokładnie.
tak?
A efekt finalny można było zobaczyć na zdjęciach, e, w poście, tak?
No, jak możecie też zobaczyć, może na przebitkach będzie widać ten silnik. Może go tutaj trochę widać. O, to jakaś szmata wisi. Co ta szmata tu robi? Nie no, żartuję.
Żeby olej nie leciał na alternator.
Po świeżym, si- po świeżym silniku, żeby nie leciał. O, tutaj się troszeczkę też zabrudziło, ale to zaraz wytrzemy.
Jak go nakryć.
A ten biedny siedzi tutaj.
Ten biedny siedzi, bo robimy serwis oświetlenia, bo tutaj nie działało sobie.
Na
Ty, ty, ty.
Czekaj, pobiegnę jeszcze po srebrzankę.
Ale to wiesz, to to...
I ucinając wszelkie spekulacje, nie używamy.
Seba, to nie jest srebrzanka. To jest specjalny lakier. Ale Seba nie potrafi operować puszką widocznie, żeby zrobić ładnie tak te silniki.
On nie potrafi tych pęteleczkiem tak ładnie zrobić jak
Aha, i generalnie, bo czasami mamy pytanie, jak klienci dzwonią, czy e, że chcieliby mieć zrobiony remont, natomiast niekoniecznie chcieliby mieć malowane, bo to pewnie koszta, więc informujemy, że to jest wszystko w cenie.
Malowanie jest w standardzie, ale jak ktoś chce, to możemy oczywiście zrobić wersję z szkiełkowaniem, tylko za szkiełkowanie to już trzeba dodatkowo dopłacić, to jest w standardzie. Szkiełkowanie ma to do siebie, że szkiełko się wpierdala wszędzie. Jest kurwa wszędzie, bardzo chujowo jest to wyczyścić.
No i tak się utlenia, nie?
To po pierwsze, po drugie to prędzej czy później, a raczej prędzej zaśnieżieje niż to się stanie z lakierem na silniku. A umówmy się, jak ktoś ma rozebrany silnik i płaci no niemałe pieniążki za remont takiego silnika, no to moim zdaniem chujowo jest mu zostawić, że tak powiem, brudny silnik, albo tylko wyszkiełkowany, albo kurwa jakieś zardzewiałe rzeczy, to się zdarza, nie sebuś, jakieś koło pasowe się zdarza zardzewiałe. Yy, śruby też można cynkować, tylko trzeba mieć gdzie. A jak się nie ma takiej możliwości, to się potem po nas jedzie, nie?
No.
Tak, więc y, często też właśnie klienci mu- pytają, ale no u nas jest to w standardzie i
Tak, nie ma opcji takiej, że weźmie silnik, remont silnika, ale bez malowania. Nie, to nie u nas.
no nie.
Po prostu, oprócz efektów, że tak powiem, technicznych, które muszą się wszystkie parametry zgadzać, do, dla nas też muszą zgadzać się, że tak powiem, kwestie wizualne, no bo zrobić taki silnik, zało- założyć śrubki, które są pordzewiałe, no sorry, ale to no, no nie.
No bez sensu.
No nie, składanie na pordzewie, mało tego, procedura serwisowa w ogóle e, przewiduje wymianę kurwa każdej śruby, która jest odkręcona w BMW w serwisie. No. Więc e, założyć pordzewiałe śruby to, to już jest, że tak powiem, profanacja robiąc coś takiego. A
No jeszcze, żeby się zgadzały, bo czasami się nie zgadzają, nie?
No, <laughs> nie takie są założone.
Są różne.
no, więc e, generalnie ten silnik wyszedł naprawdę bardzo fajnie. Będziemy go odpalać, czekamy na te dwa zawory, dwa zawory,
Cztery,
Cztery.
cztery zawory, po cztery zawory ten.
cztery, na cztery zawory.
Jeden jest jebnięty, ale klient stwierdził, że cztery wymienia bardzo dobrze, bo cztery to cztery nowe e, będą. A ten jeden, ewentualnie jak chcesz, możecie iść pokazać jak pracuje ten jeden, może będzie słychać to. Tak dla...
No, to będzie ciężko wychwycić tak na, na kamerze to będzie ciężko wychwycić.
nie? W każdym razie była próba reaktywacji tych zaworów i próba, znaczy on reaguje, ale reaguje bardzo chujowo. Bardzo dziwnie brzmi, bardzo iskrzy się i tak dalej, no nie?
Gorzej.
To jak to brzmiało?
Co ty u Rubika klaszczesz?
Nie działa ta jedna, to co?
Ale fajnie, że ludzie też reagują na przykład, że y, czy nie jest nam szkoda wkładać tych silników, bo wyglądają jak dzieło sztuki.
Tak, to, to widziałem teraz ten komentarz, że
Tak, i to właściwie to wie, wiele mamy takich komentarzy, że szkoda tego wkładać.
tak, że
Zresztą y, nawet klient y, od tego auta mówi, że kurde, aż szkoda tego wkładać.
szkoda, szkoda samochodu, lepiej na półkę postawić, no.
Tak, dokładnie.
O kurde, tak.
Drogi eksponat, ale bardzo okazały.
Ale fajnie by było, nie? Na wejściu do domu, proszę bardzo, i obok pięć kostek masła ułożone.
No. Kurde, to tak jak e, robią te stoliki e, z V8, a taką mieć.
No. No, taki stoliczek. No, to było fajnie się
Drogi stolik.
zrobi.
No dobra, no to
W każdym bądź razie, yy, wracamy z aktualizacją, jak będzie uruchomiony silnik, przyjdą zawory.
Ninja.
To jeszcze coś nagramy może z docierania.
Hi ha ho.
No, cześć.
Siema narapa.
Tak.